Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem sprawdzić, czy mój niemiecki najeźdźca, zwany również moim psem Migonem, potrafi tropić jakieś przedmioty, które mu schowam. Czy po prostu jest zwykłym niemieckim najeźdźcą, który sobie pysznie je w moim domu i nic nie robi. Sprawdźmy to. W tym celu, słuchajcie, postanowiłem przygotować dwie szmatki. W zasadzie to jest jedna duża szmata mojego psa. Tak, Miguś, siad. Zaraz się będziemy bawić. Które przedzieliłem na dwie części. No i teraz te szmatki przedzielone na dwie części zawiążę sobie na buty i idąc daleko schowam mu te szmaty, po prostu jedną mu schowam, a z drugą wrócę. No i co, niemiecki najeźdźco? Przygotowane. Szmaty są. Zaczynam z tego punktu spod mojej klatki i zostawiam ślady na ziemi. W tych szmatach. Mam nadzieję przynajmniej. I żeby nie było mojemu psu za łatwo, to tak, zwykle idziemy w tamtą stronę, czyli do parku. Ale ja teraz pójdę w drugą stronę, żeby miał nieco trudniej. Migon, szukaj, szukaj, masz, masz, masz. Szukaj, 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 no, szukaj, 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 szukaj. Dobry pies, szukaj, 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 Migonku, szukaj. Dobra, słuchajcie, na razie idzie. Szukaj, szukaj, szukaj. Brawo, dobry pies. Szukaj, szukaj, Migonku. Gdzie to jest? Szukaj, szukaj, szukaj. Gdzie to jest? Gdzie to poszło? Szukaj. Gdzie to jest, Migon? Szukaj. Szukaj, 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 szukaj. Szukaj. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie? No, masz, masz, masz. No, tutaj się chyba zgubimy. Chodź, masz. Szukaj. Szukaj, Migon. Brawo. Szukaj, masz. Szukaj, gdzie jest szmatka. Szukaj. Gdzie tata ją dał? Szukaj. No, brawo. Szukaj. Szukaj. Brawo. Dobra. Szukaj. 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 No. Szukaj. Gdzie jest szmata? Szukaj. Szukaj. Jest! Brawo! Brawo, Miko! Yeah! Brawo! Znalazł! Niemiecki najeźdźca! Brawo! Brawo! Normalnie Migon jest pierwsza klasa. Chłop po prostu jaki dumny teraz wraca do domu. Proszę bardzo, jaki dumny piesio. No. No bardzo mi zaimponowałeś, Migonku, dzisiaj. Jesteś normalnie super pies.